Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w Lekkostronniczym.
Hej!
Nasz program ogólnie jest rozrywkowy.
A czy ja wiem?
Ogólnie.
Zazwyczaj, prawda? Jak się nam uda coś śmiesznego powiedzieć, czyli nie za często.
W sumie tak.
Natomiast dzisiaj, no dobra, no i to jakby ta noga Karola na stole to jest jedyny rozrywkowy element w tym programie.
A, jeszcze mogę pokazać więcej.
Chciałem powiedzieć, chciałem jakby, wiesz, porozmawiać z tobą, <clears throat> rzucić na stół temat, z Państwem również, więc proszę pisać w komentarzach, co na ten temat myślicie.
Proszę. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Piszcie. Proszę bardzo. Że Włodek przestał używać kliksa.
W ubiegłym tygodniu, mianowicie w poniedziałek, odbyło się coś, co
O, takie coś.
Wstrząsnęło całym połową zachodniego świata.
wstrząsnęło połową zachodniego świata. Odnośnie tego, jak to się w ogóle w 2025 roku wydarza. Jeszcze coś takiego?
Electricity shortage?
Jest.
Czyli brak prądu.
W Hiszpanii i w części Portugalii zabrakło prądu i tego prądu dosyć długo nie było.
Mhm. A ja nie wiem, jaki był powód.
W Portugalii ja mam dwie osoby, które zdawały relacje, prawda, na żywo.
No.
Znaczy nie na żywo, bo nie miały prądu.
Cristiano Ronaldo i kto?
Nie, bo nie miały prądu, prawda?
Co? Miałeś pisać do ludzi?
No nie odbierali, nie odpisali, wiesz, what the, wiesz.
A może leży gdzie?
Bardzo jest to ciekawe zjawisko. Bardzo te osoby mają ciekawe doświadczenie post factum, że wiesz, nie mogli sobie nic tam ugotować, bo płyta była indukcyjna.
No. Mhm, mhm.
Pomyśleli, a to odpalę grilla, nie mogli, bo brama do czegoś jest elektryczna i też się nie do jakiegoś tam schowku.
Co ty gadasz?
Telefony się rozładowały, nie mieli powerbanków, bo nie byli też tak przygotowani do tego.
Ale telefon nie działał?
Bankomaty nie działały, na stacjach nie można było zatankować i jesteś taki...
Gotówka, kochani!
Jesteś tak, i wtedy tak sobie myślę, kurde, nie zadbałem na taką sytuację o to, bo myślałem pewnie, że taka sytuacja się nie zdarzy.
Yep. Yep. Mhm. Nie zdarzy, tak. Albo że potrwa pół godziny, nie?
I <clears throat> tak, że potrwa maks pół godziny, no bo już jak to jest tak, że w całym dosyć długo włączali partiami i w znacznej większości włączyli tak na przykład nie było od około 12 w ciągu dnia, czy nawet wcześniej.
A ile nie było tego prądu? Okej. Mhm.
Nie, wcześniej. Od 10, od rana do 2 w nocy.
No. Od rana. No jak masz nie, żeby była jasność. Jak masz emergency, to chujowo, jak masz coś takiego, ale jak masz taki jeden dzień, podczas którego się coś takiego dzieje, no znaczy słabo, że nie masz prądu i nie możesz siedzieć na telefonie z nudów.
Czy szpitale, wiesz. Ja ci przeczytam ci.
To jest najgorsze.
Czy przesadzam? Napiszcie mi w komentarzach, klasycznie wyjaśnicie.
Byłem w drodze do Sintry, zatrzymałem się na stacji i wtedy dowiedziałem się, że nie ma prądu. Stacja została zamknięta, ale zdążyłem zatankować, płacąc z góry gotówką. Po 10 minutach utworzyła się kolejka na kilkanaście aut.
Czyli udało się koledze.
Na kolejnych mijanych stacjach było już po kilkadziesiąt aut.
Mhm.
W mieście wszystko pozamykane, nic nie można było kupić.
Mhm.
Krążyłem z godzinę, znalazłem market zasilany agregatem, ludzie wykupywali wodę.
Mhm.
Ciekawe doświadczenie. Oczywiście net też nie działał, nie można było nigdzie zadzwonić.
A, net nie działał.
No.
Okej.
Osoby w sąsiadującym domku słuchały radia z auta i tłumaczyły nam, co się dzieje.
Okay. FM normalnie.
Stary, Radio Wolna Europa. Ciu, ciu, ciu.
Cio, cio, cio. Ty, mówią, że...
Jest na froncie.
Ty, mówią, że Stalin nie żyje.
I've broken Stalin's <laughs> house. Jeez, I'm going to the gulag.
I to wszystko w 10 godzin, strach pomyśleć, co było po 48 godzinach.
Okej.
Dobra, widzę, że ty jesteś taki, Karol.
Trochę... Ale nie.
Nie, to pitu, pitu, ale wiesz.
Nie, w ogóle nie tak. Super, że miałeś, wiesz, eyewitness news.
Z pierwszej... I to jest tylko to, co miałem napisane na tekście, a z drugą osobą gadałem dzisiaj rano jeszcze o tym. No to właśnie, to są te historie o tym, że nie mieli powerbanka, że wszystko było zasilane prądem, nic nie mieli.
I co, i podobnie, czy? A, dobra. Dobra.
I tak dalej.
Znaczy, żeby była jasność, No z jednej strony ja oczywiście domyślam się, że gdyby na przykład nam teraz wyłączyli prąd, tak? Teraz w tym momencie wyłączają prąd na 10 godzin i nie wiesz...
No na szczęście kamera jest na baterię.
Uff.
Dokończylibyśmy LS-a.
Uff, no to kamień z serca.
Ten odcinek.
Za wolność naszą i waszą.
Za wolno. <laughs> Dokładnie. Że musielibyśmy zmienić nasze plany na ten dzień, nie wiedząc, kiedy ten prąd wróci. A to jest najgorsze, bo jak nie wiesz, kiedy prąd wróci, to robisz tak. Nie, no zaraz włączą. I tak marnujesz pół dnia, nie?
Wiesz.
Siedząc, czekając.
Ale ja bym musiał przekimać u ciebie.
O nie!
Pociągi by nie jeździły.
O nie!
Mój Boże!
Ależ ty jesteś... O nie.
No to byś przekimał, no jakby wiesz, no.
No ale może miałem plany na wieczór.
No właśnie o to chodzi, że no to byś je zmienił. Przypominam, była pandemia parę lat temu, podczas których wszystkie nasze plany się zmieniły w ciągu tygodnia.
A może... A, też łatwo ci mówić, Karol. A może nie miałbym Moniki, byłbym samodzielnym rodzicem, muszę odebrać dzieci z przedszkola. To pociąga są kolejne konsekwencje. Panie musiałyby wziąć te dzieci do siebie do domów, czy coś tym.
Tak jest. Tak jest. Dokładnie. No tak, no o tym mówię, że to...
Nie mógłbym się z nimi skontaktować, bo nie działałyby telefony, Karol.
Ale to jest, przyznasz, że jest to też trochę zaraza naszych czasów, że możemy w 5 sekund skontaktować się z każdą osobą, dzieckiem, żoną, z kimś na drugim końcu świata.
Czemu zaraza? To jest dobre, fajne.
No, że
Dobre, ale ma swoje...
najpewniej ktoś by się twoim dzieckiem zajął. W sensie, my też zapomnieliśmy o tym, że dawniej się potrafiliśmy umówić z kimś na tydzień do przodu jednym SMS-em i być danego dnia o tej godzinie, kuźwa, w danym miejscu, a teraz jest tak, a bo się z kimś umawiałem, a on mi nie potwierdził, no to nie, no to już nie będę, albo spóźnię się, albo coś.
Pod Empikiem.
W sensie my...
Karol, bo zaraz zacznę myśleć, że to ty wywołałeś ten outage po to, żeby ludziom przypomnieć, żeśmy się przyzwyczailiśmy się do...
No ja wywołałem outage, bo nie włączyłem w tym tygodniu jeszcze.
No, ja w mózgu outage.
No. <laughs>
Emotional damage!
Nie, bo ja się zgadzam. Też bym nie chciał być w takiej sytuacji, że mam plany, mam coś umówione i nagle mi mówią, no panie nie jedzie.
Nie chodzi o plany, nie chodzi o to, że się nie spotkam z kolegą. Chodzi mi o to, że właśnie, że pani w przedszkolu nie będzie wiedziała, dlaczego mnie nie ma i że musi być po prostu, to jest już takie, wiesz, w szkole, pani.
Nie, ale poważne plany, że coś ważnego. No ale stary, to nie jest tak, że... Popatrz, ale pani... To nie jest tak, że pani w przedszkolu nie będzie miała problem z tobą, tylko pani w przedszkolu będzie miała...
Gorzej.
Ale poczekaj, pani w przedszkolu będzie miała problem z wszystkimi dziećmi, bo wszystkie dzieci będą w takiej sytuacji, więc pani przyjdzie w przedszkolu, a poczekaj, przejdzie na tryb awaryjny, czyli najpewniej nie pójdzie do domu, tak, to jest zupełnie zmieni dzień i mam tego pełną świadomość, i zajmie się tymi dziećmi, aż rodzice się tam dotoczą, żeby je pozabierać.
Gorzej.
W sensie, jakby zmieniasz styl swojej pracy na okoliczność wyjątkową. Co? Mogę to powiedzieć?
Nie. <laughs> Nie no, bo zaraz będzie, że jestem złym rodzicem.
Tak? Okej. A ty napisałeś to serio?
No.
Ale coś się stało?
No nie no właśnie, na wypadek jakbym nie wrócił do domu, bo coś się stanie. Wiesz, no bo ona wraca i myśli, że będziemy w domu.
No tak.
A nas by nie było w domu, no i co by zrobiła wtedy?
No, okej.
Dziecko bez telefonu.
Ale nie, ale poczekaj, ale bo trzeba pokonać, ale popatrz.
Dobra, Karol, ja z tobą nie gadam o tym. Nie, bo ty jesteś, bo ty bagatelizujesz temat, Karol.
Nie, właśnie nie. Ja uważam, że trzeba pokonać strachy, racjonalizując to, co faktycznie by się wydarzyło, a nie żyć w sytuacji, kurwa, Nina nie miałaby telefonu, no to jest to jest autentycznie koniec tej sytuacji. No co by się wydarzyło? Przejdźmy przez to razem.
Rozumieć.
Jeżeli by była pod mieszkaniem i załóżmy, że jest racjonalną ośmiolatką, raczej jest. Czekałaby pewnie pod mieszkaniem na was. Nie ma telefonu?
Na pewno by się nie rozpłakała.
Być może by się rozpłakała. Czy jest szansa, że poszłaby do któregoś sąsiada?
Nie.
Czemu?
Bo nie znamy się z nikim na tyle dobrze, żeby przyjął nasze dziecko.
W porządku. Ale czyli załóżmy, nie jesteśmy w jej głowie. Czy zostałaby pod drzwiami? Najpewniej by została pod drzwiami, bo nie miałaby gdzie iść. Czy miałaby gdzie iść?
To znaczy nie, no stop. Wszyscy ci sąsiedzi z klatki jakby ją zobaczyli sami, no to by ją wzięli.
Mhm. Bęc, to jest jeden. Czy mogłaby wrócić do szkoły?
Ale ci sąsiedzi no nie mają numeru telefonu do nas.
No ja rozumiem, By ją przetrzymali i wieczorem by przychodzili do was popukać, czy już wróciliście do drzwi, prawda? No, tak by zrobili. Większość ludzi jest uczciwa, dobra i tak by zrobiła.
A może to nie są dobrzy ludzie?
No ja wiem, tak. Gwałciciele i pederaści.
Nie wiadomo, co się tam dzieje, firany się u mnie bujają, żyrandol się trzęsie.
Skoro sama przyszła bez telefonu, to znaczy, że przyszła sama ze szkoły, tak?
Mhm.
Czyli mogłaby wrócić do szkoły. Mówimy o sytuacji, że nie ma prądu.
Tylko zakładasz bardzo wysoki poziom kumaczingu u ośmioletniej przestraszonej dziewczynki.
Czyli nie byłaby pewnie jedynym dzieckiem. 100%. 100%. Cofnijmy się. Jeżeli by wyłączyli prąd, jest duża szansa, że w ogóle by nie została wypuszczona ze szkoły. Ona...
Nie wjechałaby na górę windą, bo by nie działała.
To prawda. Poza tym musiałaby zostać, jeżeli by wyłączyli prąd, to musieliby go wyłączyć w tym momencie, kiedy ona byłaby między szkołą a domem, bo jeżeli by wyłączyli prąd i pani by się dowiedziała, że jest taka sytuacja, to by żadnego dziecka nie wypuściła do domu. Tylko by wszystkie zostały w szkole. Świat działa, bo się zabezpieczamy względnie nawzajem. Raczej byłoby okej. Przyda się jej, wiesz, umiejętność, ale to nie jest tak, że wiesz, nie otworzył się spadochron. Ale rozumiem, że się troszczysz. To ja to totalnie czaję. Bo ja, żeby była jasność, ja też mówię o sytuacji, w której jest wyłączony prąd na przykład na 24 godziny, nie?
No i dobrze.
Nie na zawsze. Tylko na dobę. Ja chcę, żeby to zmieniło, wiesz, rozmroziłyby się lodówki, zepsułyby się rzeczy.
Ja tylko
Ktoś by musiał rodzić w domu, też nie fajnie.
mówię, że przezorny zawsze ubezpieczony.
Prawda, ale nie da się na wszystko ubezpieczyć. Nie da się. To jest niemożliwe.
To niemożliwe.
Nie da się ubezpieczyć od życia.
Te torby, co żeśmy dostali, pamiętasz je?
Tak, tak.
Helpback? U mnie oto zawsze stoi przy drzwiach wejściowych do piwnicy, żeby po prostu ciach, ciach, ciach na wypadek wojny, nie?
Mhm. Mhm.
Na przykład.
I ten plecak ci totalnie...
Ale ciebie bawi, jak ludzie się przygotowują na jakieś czarne ten scenariusze.
Nie, bo...
Albo...
A wiesz, co tam masz w środku? Otwierałeś to chociaż raz? Tak? Okej.
Tak, no nawet ostatnio coś tam sprawdzałem, co tu jest. Powerbanki zawsze trzymam naładowane.
Mhm.
Na wszelki wypadek.
Mhm. Na wypadek wojny powerbank ja też trzymam zawsze naładowane, żeby nimi rzucać w ruskich. <laughs>
Dobry plan.
Ej, ale wy widzieliście moje powerbanki? Czekaj, bo tu ludzie się śmieją. Poczekaj. Zobaczcie, ja mam powerbanki.
<laughs> Żeby nie rzucać.
No patrz.
Że wybuchną w trakcie.
Patrz, one są w ogóle tak zrobione, żeby jakby co, to kurwa mać.
To jest jak w więzieniu, jak...
A ja mam akumulator na kablu.
Zobacz, ile baterii jest? 94%. Kurwa, jest do przodu.
No to widzisz, no to ale musiałbyś tu przyjść do biura, a w domu masz naładowany powerbank?
Mam nadzieję, nie wiem.
No nie wiem, no dobra, no może nieciekawe, nie.
Nie, ale git, ale ja nie mówię, żeby się nie przygotowywać, no bo to teraz mnie zrzucasz na jakąś pozycję, jakbym uważał, że wszystko zawsze będzie okej.
Nie!
Nie, no.
Nie, ja doceniam twój punkt widzenia polegający na tym, aby nie ulegać lękom.
Nie ulegajmy szaleństwu.
Tak, doceniam ten punkt widzenia.
No.
To jest dobry punkt widzenia. To jest taki, no spokojnie, jakby wiesz, czy to, co wydaje się straszne, jest aby na pewno straszne.
Tak, ja jestem totalnie po tej stronie.
I ja mam też, wiesz, ulegam temu też czasem w takich normalnych, życiowych sytuacjach, więc to taki, wiesz.
Mhm. Warto się zastanowić, co w tym najstraszniejszym scenariuszu faktycznie może się wydarzyć, ale też warto być po drugiej stronie, moim zdaniem, czyli mieć świadomość tego, że możesz iść teraz, iść na dół i zagapić się i wejść pod auto pod swoim własnym domem. I uwaga, uwaga, surprise, surprise, to jest większość wypadków. Większość wypadków się dzieje w domu.
Ale patrz, przerwa w dostawie prądu na duże miasta takie jak Walencja, Madryt, Barcelona, Sevilla.
Mhm.
W Walencji nie działa sygnalizacja świetlna na ulicach, nie ma dostępu do internetu, nie działa łączność komórkowa, nie jeżdżą windy, Wiesz, nie jeździ metro i tramwaje.
Nie widzę w tym Jakiejś mega strasznej rzeczy.
Podobny problem, gdzie ewakuowane jest metro. Stare metro też. Zatrzymujesz się w połowie metra pod ziemią.
No.
A jeśli to jest...
Znaczy jeżeli nie jesteś starą osobą, która ma problemy z mobilnością, nie jesteś osobą na wózku, no to co musisz zrobić?
No.
No musisz wyjść z metra i dojść do kolejnej stacji. No nie, no to jest ponad moje siły iść pół kilometra. No ziomek, no.
To jest dramat, kur...
No jeżeli nie masz klaustrofobii ani jakichś takich rzeczy, jeżeli to masz, to to jest problem, więc pewnie ktoś ci musi pomóc. Musi cię nieść, albo ci trzymać cię za rękę.
No właśnie.
No tak, ale po to się mamy nawzajem.
No właśnie.
O tym mówię, że w takiej sytuacji jesteśmy po to, żeby obcą osobę, jakąś babę wziąć na ręce i ją nieść, bo jesteś zdrowy i młody.
Nie, nie bardzo, ale...
Jak nie ty, to ktoś inny, dlatego większość ludzi jest zdrowa jednak, umówimy się tutaj, chyba się zgodzimy, że większość ludzi jest mobilna w metrze, zdrowa, mobilna i jest w stanie pomóc tej mniejszości, która nie jest w stanie. Więc jak metro wyłączą, to ja chwycę dziadka jakiegoś z innym typem i go będę niósł, no.
Ja mam czasem tak... <laughs> Ja mam czasem tak, że ja myślę, że ty jesteś w niektórych aspektach bardziej chrześcijański ode mnie.
A ty byś nie niósł?
Nie, no bo widzisz, no bo moje gdzieś tam pewnie obawy się koncentrują wokół jakichś lęków, wokół mnie bądź rodziny, a twoje idą jakoś tak, mam wrażenie, wokół tego.
Mhm.
Spodobało mi się, jak powiedziałeś to, że mamy siebie, od tego mamy siebie, żeby też innym pomóc.
Mhm. No, ale jako ludzie.
Nie wiem, czy jakby było bardzo źle.
Czy byś niósł?
Nie.
Niósł byś niósł, niósł byś niósł.
A nie wiem właśnie, stary, czy bym sam siebie niósł.
Najpierw byś pytał.
Nie, najpierw siebie bym niósł.
Na kogo głosujesz? <laughs>
Nie, po prostu wiesz, no tak jak w tym filmie, kurde, zastanawiam się, jakim ja jestem człowiekiem tak głęboko, głęboko, że znamy się na tyle, ile nas przetestowały bardzo trudne sytuacje życiowe.
No. W jakim filmie? A jakim filmie?
No w tym filmie, co ta lawina leci i ojciec ucieka.
A lawina, a, no.
I że nie ratuje rodziny, tylko sam ucieka.
Też bym uciekał.
Właśnie nie wiem, Karol.
<laughs> Ja też nie wiem. Dlatego wiesz co? Nie jeżdżę na nartach. Dziękuję bardzo. <laughs> Nie znoszę nart.
Ale to nie chodzi o narty, chodzi właśnie o taki brak prądu w metrze.
Ja wiem, to prawda.
Czy pierwsze sobie zrobił, przepraszam bardzo, ale muszę stąd wyjść. Czy tak, przepraszam, czy może pani pomóc jakoś?
<laughs> Kurwa! Ja się boję! Czy państwo nie rozumiecie, że ja się boję o swoje życie?
Proszę mnie wypuścić.
Ja się boję strasznie! Ja się boję, że ja umrę! A ludzie tak, żarówka się spaliła. I jest okej.
<laughs>
O Matko Bosko.
Ale powiem ci, jak już tak gadamy o takich sytuacjach, za każdym razem, nie latam często samolotem, ale kurwa, chyba przy każdym locie, przynajmniej przez 5 sekund mi przechodzi przez głowę taka myśl, a jakby spadł?
Że się rozbije?
Ale teraz pod bardzo konkretny, ale poczekaj.
Ale to niekoniecznie się zabijesz, jak spadnie. Znaczy musiałby tak spaść z góry.
No, ale większość...
Ale oni, emergency landing, wiesz, będzie szorował po ziemi.
Ja wiem. Tak, ale mówimy o sytuacji, że jednak wiesz, że to pierdolenie, nie? I zawsze mam bo ja nie mam strachu przed lataniem, żeby była jasność.
Okej.
Mi to przychodzi w losowym momencie, tak, ale mi to przychodzi w momencie bardzo konkretny mam kontekst tego myślenia.
Ale bo się filmów naoglądałeś. Że...
O czym bym myślał, jakbym wiedział, że się rozbijemy? Jakbym się zachował, gdzie by mój mózg powędrował, jakbym wiedział, że po prostu lecimy i kurwa, pull up i lecimy. I o czym bym myślał wtedy?
Pula, up.
Jest.
I powiem ci, że nie wiem. <laughs> W sensie nie mam pojęcia.
I zastanawiasz się przez chwilkę, o czym byś myślał i nie wiesz, tak?
Tak. No bo nie wiem. O czym, czy ja bym zaczął się modlić, czy bym się chwycił krzesła, czy bym zaczął krzyczeć, czy bym, no nie wiem, czy bym siedział tak.
Nie wiem, czy chwycenie się krzesła ci pomoże.
No ale tak się robi, no jak masz stres, to chwytasz się.
Nie, tak się robi.
No tak, bo jak się samolot rozbija, to dużo to spraw zmienia, jak tak zrobisz.
Chyba głowa w dół? No to po co mówią, żeby tak robić? Głowa w dół.
Łatwiej się mieścisz potem co, do skrzyni, czy co jest?
Tak mówią, że głowa w dół, czy nie?
Głowa w dół jest tak.
Brace for landing.
Tak, ale chyba to chodzi o... To nie chodzi o tlen przypadkiem, że tam się na dole jest... Nie, nie wiem.
Nie, chyba że coś ci może spaść na głowę po prostu, to się tym ubezpieczy. Czy nie?
No, jeśli je kręgosłup, zajebiście.
Nie wiem, nie wiem.
Ja też nie wiem, ale faktycznie tak się robi, no. A ty miałeś takie, że leciałeś i myślisz, kurwa, jakbyśmy...
Bardzo... Przy leceniu pewnie nie, ale bardzo ciekawa myśl, o czym bym w ostatnich chwilach myślał, jeśli miałbym jeszcze czas pomyśleć, ale to też...
Okej. No i właśnie samolot jest takim miejscem, że wiesz, że to jest tak, że nawet jeżeli się nie rozbijasz finalnie, no to umówmy się, jakby stary zacząłby płonąć lewy silnik, to pomyślałbyś, że zginiesz. Że płonie lewy silnik, stary. Czyli jest bardzo duża szansa, rosnąca z każdą chwilą, że się rozjemy.
Mhm.
No właśnie. Więc zacząłbyś myśleć, siłą rzeczy zacząłbyś myśleć, okej, czyli za chwilę umrę. I o czym myślisz przez te... I to najgorsze jest w samolocie, bo ty możesz, stary, z 10 minut spadać, nie? 10 minut myślenia o śmierci to jest strasznie dużo śmierci.
Ale nie byłoby... Nie wiem, czy byś myślał 10 minut przy śmierci, czy byś bałbyś się całą sytuacją.
A o czym?
Tak, o matko, o matko.
No tak.
Czyli wiesz, tu płonie, tu spada, tu coś, ten, tu ktoś krzyczy, tu dziecko komuś uciekło.
Ale głównie bym myślał o tym, że za chwilę umrę. No bo co mi, że spadło coś? No spadło, to spadło.
Ale nie pomógłbyś właśnie jakiejś
Ale jak mam... Właśnie już nie jesteś w stanie pomóc. Już nie jesteś w stanie pomóc.
babie byś nie pomógł tam? Że na przykład ona, widziałbyś, że ona się boi bardziej od ciebie i byś ją próbował pocieszyć.
Ale w czym? Ale oboje umrzemy. To nie ma znaczenia już teraz, że ona się boi.
O, nie uważasz, że ma znaczenie, jak te ostatnie 10 minut przed śmiercią ktoś spędzi?
Masz rację, zagralibyśmy w Uno. <laughs> I po makale. <laughs> Przepraszam, bo widzę, że pani się strasznie boi śmierci. Bo ja to mam karty.
Pani Ruch!
W tysiąca? <laughs> To jest sytuacja, która by mnie realnie zestresowała.
Ja bym pewnie
Wyłączenie prądu na godzinę czy na cały dzień?
myślał o jakichś takich eschatologicznych sprawach i pewnie wokół pytania byłyby wokół do samego siebie, jak to śpiewała wieszczka narodowa Agnieszka Chylińska, czy warto było szaleć, tak?
Trudne słowo.
Mhm.
I czy warto było tak cwaniakować czasem w życiu? Tak, no.
Myślałbyś o tym <laughs> lecąc tu. Nie warto było jednak być takim fara.
No, no, no.
A tam pi, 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 pi. A tak, kurwa, mogłem być milszy.
No, ja tutaj miałem takie...
<laughs> Pi, pi, pi.
Chyba takie bym miał, że tak nie warto cwaniakować.
O wow, fajne.
Że nie jestem taki FIFA Rafa, skoro zaraz spadnę.
Nie, to ja myślę, że ja bym tak nie intelektualizował. Ja myślę, że taki paniczny strach, bo chyba wtedy się włącza taki, wiesz, już taki ostateczny strach, taki kurwa, nie strach na zasadzie, taki jak wiesz, że się rozbijesz, nie?
Primal.
Że jakby, no rozbijesz się parę razy rowerem czy czymś, nie?
Mhm.
I miałeś tą chwilę.
Mhm.
Takiego, że wiedziałeś, że no kurwa, wciskasz hamulec, nie działa.
Mhm. No to, no.
To taki strach, tylko że to on trwa długo. Ten taki ostateczny, paniczny strach.
Znaczy, ja myślę, że miałem strach pokroju tego, co miewałem kilka razy w jakichś kwestiach zdrowotnych, czyli jak miałem atak tej kamicy nerkowej i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Pierwszy raz jak miałem, to myślałem, że umieram, dosłownie, bo nie wiedziałem, że to atak kamicy.
Okej.
Myślałem, okej, it's my time.
Okej. It's my time, no.
I potem jak to przechodzi i wracasz do normy, to zaczynasz trochę rekonfigurować to myślenie sobie, W każdej chwili może mnie za chwilę nie być.
Mhm.
I na co dzień przez to, że o tym nie myślisz, to sobie myślisz, nie no, to przez to, że o tym nie myślę, no to pewnie będę żył forever.
Mhm. Tak.
Ergo nie mam powodu do rekonfigurowania swojego myślenia specjalnie i tak dalej. I potem jak miałem to znowu coś tam z tym ciśnieniem, to myślę, muszę o siebie zadbać, bo to wiesz, to też jakoś tak nie zawsze będę pewnie. I pewnie wtedy też bym reewaluował swoje życie.
Mm.
All right, now, everybody, get in crash position.
No dobrze, i nie zapominajmy, moi drodzy, że już w tym roku, wczoraj i dzisiaj, 86-letni pan Józef Peruga z Kalisza w tym roku po raz kolejny przystępuje do matury. W zeszłym roku się niestety nie udało zdać matmy języka polskiego, jednak pan Józef się postanowił nie poddawać.
A jak?
Mam nadzieję, że uczył się pilnie. Mam nadzieję, że trafi w klucz przede wszystkim i że nie dostanie żadnych, kurde, postmodernistycznych pytań.
Mhm.
Po prostu tylko dobrze się uda.
Czyli wczoraj, znaczy rok temu zdawał pierwszy raz i teraz drugi?
Nie wiem, czy pierwszy, ale już zdawał, jako 85-latek.
I Karol, w ogóle dla niesezonowców, Karol mówi, że mówiliśmy o tym w LS-ie. Ja nie pamiętam tego, żebyśmy mówili o nim w LS-ie.
Mówiliśmy o tym w zeszłym roku. Myślę, że wystarczy znaleźć odcinki z matury z zeszłego roku. I mówiliśmy o nim na 100%.
Okej.
Albo może ja go miałem w tematach. Ale ja go pamiętam, o to chodzi.
Ja nie pamiętam właśnie.
Ja go pamiętam, wydaje mi się, że mówili.
Ale jak ja go nie pamiętam, a było, to znaczy, że starzeję się.
Starzejesz się.
Ale starzeję się w ogóle, siwe włosy jakieś.
No.
Dziś sam jestem dziadkiem.
Crazy!
Crazy, drodzy Państwo. Pogadaliśmy dzisiaj o śmierci, pogadaliśmy o śmierci dla niektórych, jaką jest matura, a jutro porozmawiamy o czymś zupełnie innym. Tymczasem kłaniamy się Wam nisko.
Kłaniam.
<laughs> Kłaniam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się i bądźcie stronniczy.
Lekko.
I co? Powodzenia, dzieciaczki!